Jesienne fakty, wydarzenia, informacje, opinie, czyli publicystyczne programy Dwójki. Panorama. Najlepszy serwis informacyjny z kraju i ze świata. Uwaga, od września codziennie o 18:30 i 21:00. Wydarzenie tygodnia, sobota 9. 7 dni świat w nowej formule w niedzielę o 17:30. I jeszcze ekspres reporterów Blanki Danilewicz. Barometr naszej codzienności. W środę o 20:00 najlepsi reporterzy pokażą Ci to, co powinieneś zobaczyć. Usłyszysz to, co powinieneś wiedzieć. I nowość. Sensacyjny cybermagazyn w sieci. Środa, czwartek i piątek o 18:20. Pamiętajcie, żyjemy naprawdę w ciekawych czasach.
Jesienna dwójka radzi? Oczywiście. Lubisz dobrze zjeść? A może nie wiesz, jaką kanapę postawić w salonie? Podpowiemy. Jesteś kierowcą? Mamy dla Ciebie wiadomości motoryzacyjne w magazynie Auto. Ponadto oferujemy pyszną kuchnię z poczuciem humoru w podróżach kulinarnych Roberta Makłowicza. Meble, tkaniny, dodatki, kolory, światło, czyli jak urządzić mieszkanie. O tym w czterech kątach. Poradniki dwójki od września zawsze w sobotę przed południem. I jeszcze teleadwokat. Zabawne i proste wyjaśnienie zawiłości prawnych w niedzielę o 11:00. Dzięki jesiennym radom dwójki świat wyda ci się o tyle prostszy.
W dwójce nigdy nie...